Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w siedzibie klubu sportowego KSSS AZS Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Jest mi niezmiernie miło poinformować Państwa, że w dniu dzisiejszym podpiszemy kolejną umowę sponsorską na kolejny rok z Kostrzyńsko-Słubicką Specjalną Strefą Ekonomiczną. Jest nam z tego powodu szczególnie miło, bo strefa jest z nami już 6 lat. Szliśmy w górę cały czas ze strefą. Zdarzył się rok, gdzie z różnych powodów, a generalnie z powodów finansowych musieliśmy lekko obniżyć loty. W ubiegłym roku już był postęp i jesteśmy święcie przekonani, bo wcześniej rozmawialiśmy z panem prezesem, że pan prezes inwestuje tylko w dobre przedsięwzięcia i takim dobrym przedsięwzięciem jest zainwestowanie na kolejny rok w nasz klub i wierzymy, że dzięki tej pomocy również wspólnie z kadrą trenerską i z tymi zawodniczkami, które będą grały w Gorzowie, jesteśmy w stanie zrobić kolejny krok naprzód. A jak będzie na koniec sezonu, to oczywiście zadecyduje boisko i hala i nasze zawodniczki, ale jesteśmy przekonani, że będzie to dobry rok dla naszego klubu. Panie prezesie, bardzo proszę o dwa słowa.
Szanowni Państwo, spotykamy się przy tej uroczystej i niezwykłej chwili. Tradycyjnie już strefa pozostaje mecenasem sportu, kultury. Efektem tego jest na kolejny rok umowa sponsorska. Wierzymy, że klub najgorszy ma już za sobą. Jesteśmy pewni, że nadchodzący sezon będzie sezonem udanym i wierzymy, że drużyna koszykarek znajdzie się w tym sezonie na podium. Wierzę w to, że zarząd, trener dokonają takiego wyboru zawodniczek i składu, który przyniesie wymierne sukcesy, a jednocześnie będzie kojarzył dobrym wizerunkiem Koszycko-Słubicką Specjalną Strefę Ekonomiczną. Panie prezesie.
Ja myślę, że tak, że w tym momencie władza ma ciągłość i pierwszy prezes strefy, <laughs> członek zarządu, to też jest znamienne, że działamy wspólnie dla dobra gorzowskiej koszykówki. Jurek Korolewicz, nasz wiceprezes naszego zarządu. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, no staramy się łączyć to, co możliwe i to, co najlepsze w naszym regionie, w naszym mieście.
Wiemy, że już od 10 lat Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa operuje także na terytorium Gorzowa z dużymi sukcesami. Wiemy, że w ciężkich gospodarczych czasach, jeżeli nie zapewnia się współpracy wszystkich ludzi dobrej woli, wszystkich instytucji dobrej woli, w tym przypadku i miasta, i uczelni, i strefy, i mniejszych przedsiębiorców, oczywiście także bardzo ważna rola Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. To wszystko powoduje, że stwarzamy stabilny fundament. Mówił o tym już pan prezes. Nie były to łatwe czasy, troszkę gorsze wyniki, troszkę trudniej skompletować na dobrym poziomie było skład. Natomiast teraz będzie progres ewidentny. Oby było dobrym prognostykiem tutaj to, co pan prezes Malec powiedział, walka o trzecie miejsce, ale myślę, że może plus minus jeden, w każdym razie w czwórce chcielibyśmy naprawdę bardzo mocno być i myślę, że ta wieloletnia współpraca, stworzenie pewnego kręgu przyjaciół, takiej rodziny koszykarskiej, nie tylko zresztą Państwo o tym doskonale wiecie, w układzie koszykówki profesjonalnej, bo zapewne jeszcze w dalszej części tej konferencji powiemy więcej o tym wielkim projekcie dziecięcym i tak naprawdę ten projekt pokazuje, że nie jest to, nie wiem, fanaberia grupy działaczy czy jakiejś nielicznej grupy sportowców, ale jest to ogromny projekt edukacyjny, ogromny projekt wychowawczy, czyli to, na czym nam najbardziej zależy na młodym, zdrowym społeczeństwie, w tym przypadku szczególnie dedykowany dziewczynkom. Więc jest to tym bardziej cenne, bo dla dziewcząt jak zawsze jest mniej troszkę propozycji sportowych, a koszykówka tutaj tą propozycję stworzyła. Także jesteśmy bardzo radzi, że strefa jest z nami, że pan prezes dzisiaj ten doniosły dokument sponsorski podpisze. No i tym bardziej jesteśmy radzi, że pojawił się też drugi członek zarządu, pan prezes Dziduch, który od początku w strefie jest w zarządzie i myślę, że najlepiej zna historię wspólnej przygody strefy i koszykówki.
No to w takim momencie, panie prezesie, bardzo prosimy o to, prawda?
No, uspokoić oddech trzeba. Przepraszam za spóźnienie. Rzeczywiście od wielu lat jesteśmy tytularnym sponsorem koszykówki żeńskiej w Gorzowie i myślę, że tak pozostanie nadal. Aczkolwiek oczekujemy, że inne też podmioty włączą się w sponsorowanie po to, żeby podnieść poziom koszykówki, gdyż rzeczywiście wyższy poziom wymaga też sił zaciężnych. Siły zaciężne wiadomo, że kosztują i chętnie byśmy znaleźli wsparcie W innych sponsorach, którzy mogliby nam wspólnie tutaj pomóc w osiągnięciu jak najlepszych wyników sportowych, a przede wszystkim tego, czego wszyscy sobie życzymy, tytułu Mistrza Polski w koszykówce. Myślę, że wspólnymi siłami jesteśmy w ciągu najbliższych lat w stanie to osiągnąć. W każdym razie my deklarujemy nadal, podtrzymujemy dalej wolę wspierania koszykówki żeńskiej, tym bardziej, że w ostatnim latach również nie jest to tylko ten sport wyczynowy, zawodowy, najwyższy, tylko również tworzone są szkółki w szkołach, w gimnazjach, w kilku miejscowościach północy województwa gorzowskiego, gdzie chyba niemal już teraz setka młodzieży, 350, no to nie mam nawet wiedzy bieżącej, ale w każdym razie bardzo inicjatywa szczytna, bo przecież nie chodzi tylko o to, żeby obserwować zmagania te pierwszoligowe na najwyższym poziomie, ale żeby jak największa ilość tej młodzieży żeńskiej brała udział w rozwoju tej pięknej dyscypliny, która rozwija również fizycznie i duchowo. I myślę, że będzie się ta koszykówka w tym północnym regionie naszego województwa rozwijała.
Strefa pozostaje sponsorem tytularnym, natomiast oczywiście bez wsparcia miasta, bez pomocy wszyscy wiemy, że ten klub nie będzie miał szansy przetrwania. W tej chwili konstruowany jest projekt budżetu. Myślę, że tutaj daliśmy to, o czym tutaj moi przedmówcy mówili, daliśmy dobrą informację dotyczącą właśnie współpracy ze szkołami, z samorządami, że robimy szeroką akcję tak, żeby jak najbardziej opierać się na własnych wychowankach. Te grupy, które są w mieście, to są już w tej chwili 4 grupy i zainteresowanie jest ogromne i myślę, że zarówno pan prezydent, jak i Rada Miasta dojrzą tą dobrą pracę społecznych działaczy, bo podkreślam to za każdym razem, robimy to społecznie, nie robimy tego dla siebie, ale robimy to dla miasta, dla regionu. Kiedyś robiliśmy dla Polski, bo graliśmy w Eurolidze, w tej chwili Zastal rozpoczyna Euroligę, ale myślę, że niedługo i tutaj te czasy powrócą. A w tej chwili myślę, panie prezesie, panowie prezesi, podpiszemy umowę, a potem, jeżeli będą pytania, to z przyjemnością ci, do których będą skierowane, odpowiedzą na państwa pytania. Proszę bardzo.
Tak, najważniejsze podpisy to strefowe. <laughs> My zawsze. U nas też. U nas też dwa, zgodnie z KRS-em. Jeszcze ja. To już nie będę się chował. Panie prezesie, to my sobie tu zostawimy. No, podniosły moment. Dziękujemy serdecznie, panie prezesie.
Dziękuję za tę możliwość również, bo to dla nas duża reklama i promocja.
Panie prezesie, dziękuję. Dziękujemy bardzo. Także ważny krok.
Żebyście dokumenty mieli gdzie trzymać, takie
To w takim układzie wymienimy. My sobie weźmiemy strefę. Proszę bardzo, jeżeli są pytania, to bardzo chętnie w miarę możliwości odpowiemy na Państwa pytania. Proszę bardzo.
No najważniejsze pytanie, jaki poziom finansowy? Czy jest utrzymany z tamtego roku?
Panie prezesie?
Poziom jest bardzo zbliżony, jeśli chodzi o nasz wkład.
Mogę powiedzieć, że bardzo, bardzo zbliżony, także tutaj nie ma zdecydowanie, także jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co strefa nam zaproponowała. Panie prezesie, to mi jest bardziej mi wypada mówić. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, bo wiecie Państwo, bo o tym pan prezes na pewno chciałby powiedzieć, że strefy mają działać do roku 2020, więc kwestia nowych inwestycji, a z tego się rozliczają, jest to pewnym problemem.
Chwila, moment, wczoraj rząd już ogłosił, że 2025.
25 to jeszcze.
To znaczy, chcę sprostować się, nie rząd ogłosił, natomiast ogłosił premier.
To nie do końca tak. Część rządu.
Piechociński, no.
Tak, tak.
Ale dalej w rozwinięciu jest, ile jeszcze boju czeka przed nim z ministrem finansów, zanim, że tak powiem, słowo stanie się ciałem.
Ale ta decyzja o Po podpisaniu umowy nastąpiła jeszcze przed tą informacją, dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni, że tak się stało. Także tutaj ten poziom nas w tej chwili satysfakcjonuje bardzo, bo w zasadzie jesteśmy na tym samym poziomie jak w roku ubiegłym i latach poprzednich. Proszę Państwa, to informacja jeszcze dzisiaj otrzymaliśmy na piśmie czy mailem informację, że duży, duży ewentualny sponsor, czyli duża firma ubezpieczeniowa, w przyszłym tygodniu przyjeżdża wiceprezes na rozmowy. Wstępnie zarząd tej firmy, nazwy nie wymienię, w Warszawie podjął decyzję, że chcą sponsorować klub. Także nie liczymy i nie zasypiamy gruszek w popiele, ale działamy, cały zarząd działa bardzo mocno, żeby te środki były jak najlepsze, żeby ewentualnie, bo tak jak mówi pan prezes Malec, to się wiąże potem z zakupami. Być może w przyszłym tygodniu będziemy mogli państwa poinformować już, jaka to firma i być może, bo to jest oczywiście tajemnica handlowa, jaką wartością finansową wesprą ten klub, ale decyzja na poziomie zarządu w Warszawie została podjęta i dzisiaj ta informacja została przekazana mailem do klubu.